Witam w mięsnym u Mariana. O, dzień dobry. Dzisiaj mama mnie wysłała na zakupki. To super, widzę, że jakiś obiadek się szykuje. Trafiłeś idealnie, mamy wołowinę, a to nawet nie wiem, co to jest. No to super, to wie pan co, ja tylko sprawdzę listę. Dobra, to jak sprawdzisz, to daj mi tę listę, ja ci wszystko zapakuję i będzie po wszystkim. O kurcze! Wziąłem złą listę! To moje zadanie z matematyki! Uuu, to niedobrze. Co ja mam teraz zrobić? To może zadzwoń do mamy i się jej zapytaj. O, dobry pomysł, bo ja nic nie pamiętam. No to dzwoń. Już dzwonię. Tkut, kut, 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 kut. Tut, tut. Halo, mamo? Halo? Teraz nie mam czasu, zadzwoń później. Tut, tut, ale mamo! Uuu, niedobrze. A może coś pamiętasz? No właśnie nic nie pamiętam, czy miałem kupić salami, parówkę, czy mięso. Ja już nie wiem. Spokojnie. To ja poproszę wszystko. Co? Tak, biorę wszystko. Ale to wyjdzie bardzo dużo pieniędzy. Prawie 200 tysięcy. Spoko, mam kartę mamy. Oj, mama chyba nie będzie zadowolona. Będzie, będzie. Tut, tut. Przeszło? No przeszło, przeszło, ale ty mi powiedz, jak ty to wszystko zapakujesz? Normalnie. Czyli jak? Pan patrzy. Tut, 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 tut. Tut, tut. Halo, wujek? No, co tam, młody? Podjeżdżaj po tym tirem pod sklep mięsny u Mariana.